Wiąże nas wiele spraw, wiele wydarzeń w naszej historii, że Niemcy kiedyś będą chciały całkiem mocno, wyraźnie na naszym terenie, tutaj w Polsce i to tym bardziej na terenie obozu koncentracyjnego powiedzieć: Polacy, przykro nam, że, że historia nasza była taka smutna, że była tragiczna, że wyrządziliśmy wam tyle krzywdy, wiele śmierci, chcemy was za to oficjalnie przeprosić. A dzisiaj właśnie taki moment nastąpił. Jest pomiędzy nami grupa Niemców, którzy uważali, że jest to ich obowiązkiem, aby w imieniu ich przodków powiedzieć naszemu narodowi, narodowi żydowskiemu, powiedzieć po prostu przepraszam. Jest pomiędzy nami pastor Guido, który chyba jest inicjatorem tego wydarzenia i go za moment, za moment poproszę, żeby on coś na ten temat więcej powiedział. Ten marsz życia, ponieważ to, co robią, nazywają marszem życia, marsz dlatego, że chcą przejść od, od, od jednego miejsca śmierci do drugiego i tam powiedzieć przepraszam, tam poprosić o przebaczenie, tam postarać się o pojednanie z narodem tutaj w tym momencie polskim oraz żydowskim i tak z miejsca na miejsce, z miejsca na miejsce. Byli, byli już na Ukrainie, byli na Litwie, na Łotwie, w Ameryce i wszędzie to, to, ten ich apel, ten, ta ich akcja spotykała się z wielkim zainteresowaniem. Są pomiędzy nami również zaproszeni goście ze społeczności żydowskiej, do których również ten ich apel o pojednanie kieruje się, apel gości z Niemiec. Chciałbym prosić, aby w tej chwili, jeszcze zanim pastor z Niemiec i goście z Niemiec powiedzą swoje oświadczenie, chciałbym poprosić, nie wiem, czy wnuka, czy, czy, czy prawnuka ludzi, którzy tutaj żyli w czasie przed wojną, w czasie drugiej wojny światowej i doznali też wiele, wiele krzywd z narodu żydowskiego, aby przeczytał nam psalm hebrajski. Psalm hebrajski, a jego siostra przetłumaczy ten psalm na język polski. Proszę bardzo, proszę do mikrofonu. Jakub oraz Sara.
שיר המעלות בשוב אדוני את שיבת ציון. היינו כהרים, אז ימלא שחוק פינו, ולשוננו רינה, אז יאמרו בגויים הגדיל אדוני לעשות עם אלה הגדיל אדוני לעשות עמנו, היינו שמחים. שובה אדוני את שבטנו כאפיקים בנגב, הזורעים בדמעה, ברינה יקצורו. הלוך ילך ובכה נושא משך הזר ביבא, ורינה נושא אלומותיו.
Pieśń stopni. Gdy Bóg sprowadzi wygnanych z Syjonu, będziemy jak we śnie. Wtedy nasze usta napełnią się śmiechem, a nasz język radosnymi pieśniami. Wówczas ogłoszę wśród narodów: Bóg uczynił im wielkie rzeczy, Bóg uczyni nam wielkie rzeczy. Będziemy szczęśliwi. Wróć do nas, Boże, z wygnania naszego, jak strumienie na pustyni. Ci, którzy sieją we łzach, będą żąć z radosnym śpiewem. Ten, który szedł, płacząc i niosąc ziarno na siew, powróci z pieśniami radości, niosąc swoje snopy.